Coś wspaniałego, naprawdę. Już tu powiedziałam panu Krzysztofowi, że dzięki niemu realizuję swoje życiowe marzenie. Także jestem bardzo, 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 bardzo szczęśliwa. Wrażenia są wspaniałe. To nie to, co samolot, absolutnie nie to. Balonem się leci spokojniej, ciszej i można spokojnie naprawdę podziwiać wszystko to, co pod nami. Fantastycznie. Jak pan Krzysztof opowiedział mi o swojej pasji podczas jednego ze spotkań, to tak sobie pomyślałam, że byłoby cudownie móc sprawdzić, czy rzeczywiście te wrażenia są takie, jak usłyszałam. No i są. A wyobrażam sobie, jakie są, jak się leci jeszcze wyżej, jeszcze dalej. To jest no naprawdę ogromny, ogromny szacunek dla pana Krzysztofa.
To pasja, która rodziła się przez wiele lat, a dzięki Krzysztofowi może mieć teraz, może się realizować. Właśnie w tej chwili jestem w, w trakcie zdobywania licencji pilota balonowego. Dlaczego? Po sportach samochodowych przyszedł czas, żeby troszeczkę pofruwać w obłokach. I myślę, że ta pasja w tej chwili, z tą pasją wiąże najbliższą przyszłość.